Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Wielki Zapomniany. Czyta Iwonna Teresa. Kochani, zanim rozpocznę czytanie tej broszurki, muszę powiedzieć Wam kilka słów. Słowa tej broszurki przemówiły na początku lat 80., chyba w 1981 roku, bardzo mocno do mego serca, kiedy po raz pierwszy dostała się ta broszurka w moje ręce. Potem chyba pożyczyłam ją komuś i nie wróciła do mnie. I bardzo długo, od chwili założenia w zasadzie swego tego kanału, bardzo pragnęłam tą broszurkę na nowo odzyskać. Dziwnym trafem wróciła ona do mnie właśnie w dniu wczorajszym. I znowu bardzo mocno przemówiła do mego serca. Przemówiły do mego serca słowa Jezusa Chrystusa skierowane do pewnej zakonnicy, której imiona nawet nie znamy. I bardzo chciałabym podzielić się tym przesłaniem właśnie z Wami również. Posłuchajcie. Eucharystyczne serce Jezusa przez bolesne i niepokalane serce Maryi, za przyczyną archaniołów, aniołów i świętych, uświęć kapłanów, nawróć grzeszników, zbaw konających, uwolnij wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące. Eucharystyczne serce Jezusa, wierzę Tobie. Wstęp. Te nauki otrzymała i spisała na rozkaz swego spowiednika pokorna siostra, której posłannictwem było modlić się za tych, którzy się nie modlą. Zwłaszcza miała wynagrodzić wszelkie niedbalstwa i jeszcze gorzej, tylu kapłanów i dusz zakonnych względem Jezusa Eucharystycznego. Przyczyną takiego postępowania jest herezja czynu, brak ducha nadprzyrodzonego, uważanie się za samowystarczających, za samorządnych. Beze mnie nic uczynić nie możecie, powiedział jednak Jezus. Nauki i posłannictwa tu przytaczane dążą do naprawienia tych błędów i wypaczeń, nieładu doktrynalnego i dyscyplinarnego, które dzisiaj dręczą Kościół. Dla większego pożytku podajemy datę pouczenia oraz tytuł.
Pierwsze. Posłannictwo wynagradzające. Uroczystość Najświętszego Serca, 1955 rok. Szukaj zawsze ostatniego miejsca. Najciężej pracuj i niech nic nie wydaje ci się zbyt upokarzające, by wynagrodzić zniewagi Jezusa w Najświętszej Eucharystii. 21 sierpień 1962 rok. Nie powinno chodzić o to, by ci wierzono. Mówisz z posłuszeństwa, by Jezus był bardziej kochany i wielbiony w Przenajświętszym Sakramencie. Nie bój się o jutro, tyś Jego biedną służebnicą. Zaufaj Mu bez miary. Chrystusa Króla, 1962. Wszystko nas zajmuje. Katechizacja, zebrania, udane przedstawienia, przychylność przełożonych i sióstr. A Jezus powtarza zawsze, że życie nasze jest zbyt ludzkie. On zaś jest wielkim zapomnianym, zawsze ostatnim. Jakżeż te słowa są bolesne na ustach Jego. A ja zawsze jestem ostatni. Trójcy Świętej 1963. Nie zostawiaj mnie nigdy samego duchowo w tabernakulum, nawet budząc się w nocy. Potrzebuję takiej uwagi. Tyle dusz jest obojętnych, ale dzięki Tobie okażę miłosierdzie. Pozostań zawsze przy mnie, czy pracujesz, czy cierpisz. 17 lipiec 1963. Pierwsze wezwanie do kapłanów. Choć jesteś taka mała, otwórz mi Twe serce z ufnością. Ofiaruj mi wszystko, aż do Twego ostatniego tchnienia w tej mojej wielkiej intencji, by zbliżyć duszę, zwłaszcza kapłanów, do źródła wszelkiej świętości, do mego ołtarza.
Jakżeż się od Niego oddalili wszyscy, zwłaszcza oni, i nawet z tego nie zdają sobie sprawy. Czynią wszystko, zbierają się, studiują tyle, piszą książki, by polepszyć swoje parafie i zbawić duszę, ale zapominają o wszystkim. Tym sposobem narażają się, że odbiorą skuteczność nawet soborowi. Umierają z głodu, by nie naruszyć największego, jedynego kapitału, jaki się znajduje w tabernakulum. Jeśli by żyli bliżej mojej Eucharystii, zapomnianej, wszystko, wszystko ożywiłoby się w duszach. Każdy kapłan powinien by dążyć do tabernakulum po dniu pracy. Tam też wierni powinni by go szukać, nie gdzie indziej, tylko w kościele. Herezja czynu. Tyle dzieł, które zdają się być konieczne. Tyle inicjatyw, które wymagają chodzenia i mówienia, są prawdziwymi złudzeniami chęci ruchu, a dusze czują, że mój kapłan jest ubogi i zajęty światem. Wszystko to, mówi on, dla zbawienia dusz. Jakżeż to dalekie od prawdziwego apostolstwa. Gdzież tu obietnica wszechpotężnego Boga? Pobłogosławię i zbawię te parafie, w których mój kapłan spędza swój wolny czas przed tabernakulum, modląc się, a nawet studiując. Będę wtedy jego światłem i powoli przemienię wszystko. Dziś chce się raczej widzieć nadbiegające zachwycone tłumy. Nie, na prawdziwe dobro trzeba czekać. I kto wierzy prawdziwie we mnie, nie chce od razu zbierać owoców. Niech nic ci nie będzie ciężkie w pomaganiu do powrotu do mnie kapłanów. Niech twoje życie będzie tym małym ziarenkiem zasianym, aby się wypełniło moje wielkie pragnienie.
W moim życiu ziemskim tłumy przybiegały, by mnie zobaczyć i prosić. Teraz jestem wśród was i ja sam jeden waszym zbawieniem jestem i mogę wam dopomóc. 25 lipiec 1963. Niech nic cię nie rozprasza. Żyj ze mną. Staraj się adorować mnie we wszystkich tabernakulach świata. Ofiaruj mnie Ojcu przez serce mej matki, jak możesz najczęściej. Ofiaruj się coraz goręcej, by być za wszelką cenę we dnie i w nocy towarzyszką wygnania smutnej samotni świętych ołtarzy. 30 lipiec 1963. O Ojcze mój, ofiaruję Ci wszystko, by Twoi kapłani wrócili do świętych ołtarzy, żyli bliżej nich i często przebywali w Twoich kościołach. Powtarzasz wciąż, że dopóki nie będą spędzali godzin w Twojej obecności, błogosławieństwo Twoje będzie dalekie od ich prac. 15 sierpień 1963. Powtarzaj z pokorą, z całego serca. Ojcze mój, ofiaruję Ci się z duszą i ciałem, za każdym moim westchnieniem, za Twoich kapłanów, aby powrócili blisko tabernakulum. Jestem otoczony tylu duszami konsekrowanymi, a jednak jestem naprawdę sam. Myślą one i usiłują, by im się udała praca i apostolstwo. Tak, wszystko jest dla dusz, ale tylko dla dusz. Ja jestem ostatni. Polecam Ci, żyj bliżej mnie, jak tylko możesz. Moi kapłani dowiedzą się o tym i będą wtedy zmuszeni powrócić do mnie, bo okupią swe zbawienie ofiarą Twego życia.
22 sierpień 1963. Każesz mi, Jezu, bym pisała o Twoim nieskończonym miłosierdziu, a ja piszę to na klęczkach. Dajesz mi zrozumieć, jak bolesna jest dla Ciebie samotność Twoich kościołów, zwłaszcza ze strony Twoich kapłanów. Jest tyle do zrobienia, mówią oni, ale ja nie jestem zadowolony z tego pośpiechu, chociaż oni myślą, że to jest konieczne. Za ich przykładem lud się też oddala, nawet dzieci, a dusze zakonne przejmują się tym również. Trzeba pracować i mieć powodzenie. Wybrałem i przygotowałem z taką miłością moich kapłanów, by przyprowadzali za sobą dusze, zwłaszcza dziecięce, i to nie czasem tylko, ale często. Problem powołań. Starając się urządzać dobrze święta przez akademię, śpiewy i zabawy, a ja zawsze pozostaję na ostatnim miejscu. Ileż to powołań bym dał, gdyby lud widział często mego kapłana blisko mnie. Iluż to wierzyłoby bardziej w moją obecność, gdyby kapłani mnie otaczali. Zniszczę te zgromadzenia, które chcą jedynie wykazać się pięknymi dziełami, tylu dyplomami i wygodnymi domami. Nie są mi one potrzebne. Błogosławione zaś to zgromadzenie, choć mało znane, które mnie kocha i służy w pokorze. W tylu kościołach nikt o mnie nie myśli. Jestem tam zaniedbany i opuszczony. Ofiaruję się ciągle Ojcu i błagam o miłosierdzie dla wszystkich. Nigdy nie zgaśnie światło zgromadzeń, które dbają przede wszystkim o Kościół. Ja będę zawsze z nimi. Polecam Ci, módl się i znoś wszystko. Ofiaruj mi wszystko w intencji, by moje pragnienia były poznane. Żyj tak, jakby nic innego nie istniało dla Ciebie. Służ mi tak i dotrzymuj mi towarzystwa we dnie i w nocy, z wiarą i miłością mej Matki i świętych, którzy mnie kochali.
11 październik 1963. Prawdziwe apostolstwo. Służ mi ofiarą z całego Twego życia. Chcę, by moi kapłani byli bliżsi mnie i tylko mnie. By wierzyli, że gdy spędzać będą swój czas blisko mego ołtarza, ja będę z nimi i zmienię serca ludzi. Lecz gdy nie będą uważali mnie za właściciela swoich parafii, niech nie oczekują powołań. Tam działać będzie moja sprawiedliwość. Ileż to dni straconych na nauczaniu, jak to mówią, parafian, a msze święte nieodprawione, brewiarz i modlitwy opuszczone. A wielu mówi, trzeba ratować wiarę. Ja nie pobłogosławię nigdy takiego apostolstwa beze mnie, lecz natchnę, co mają czynić. Nie pomoże do zbawienia dusz ta mnogość zewnętrznych dzieł, te podróże i konferencje. Niech nie tracą jednak odwagi, jeśli ich kościoły są puste. Niech żyją sami blisko mnie, a będą z nimi i nadejdzie chwila, że kościoły będą przepełnione. 13 październik 1963. Spełniaj swój obowiązek, jak możesz najlepiej, ale sercem i myślą bądź zawsze przy mnie. Wtedy moja pomoc i wszechmoc będą z Tobą. Łącz się też ciągle z moją ofiarą. 16 październik 1963. Otoczyłem Cię nieskończonym miłosierdziem, choć tak niegodną, byś mi służyła do przekazania kapłanom moich najgorętszych pragnień. Dla wielu będą to być może ostatnie napomnienia, lecz nie mogę zostawić ich do życia w błędzie stworzonym przez świat, który coraz bardziej oddala się ode mnie. Napisz, że tylko zbliżając się do mnie po ukończeniu swej pracy, która nie jest właściwą pracą, tylko zajęciem przejściowym. Ich prawdziwą pracą jest powracać do kościoła i trwać tam. Tam pokieruję nimi i dam natchnienie.
Wtedy nie gazety i dzienniki pokierują nimi, ale ja sam. Nie będą już potrzebne różne próżne rozrywki dla młodzieży, bo zbliżając się do mego kapłana, który umie trwać przy ołtarzu, poczują moją obecność. Wszyscy zaś, którzy przyjdą do niego w potrzebie, a znajdą obok mnie, nawrócą się. Ja, Wszechmogący, obiecuję to. Będą musieli znieść kpiny tych, którzy nie rozumieją życia kapłańskiego. Ale wielu powie, mieliśmy nareszcie Pana z nami, bo ja sam będę działał. Nie pragnę, by byli otoczeni tłumami, zachwytem i prędką odpowiedzią. Jakże wyglądało zewnętrznie moje dzieło zbawienia? Ileż to kapłanów znanych tylko ode mnie po śmierci było nasieniem nawrócenia, wydało trwałe cuda nowego życia na terenie użyźnionym cierpieniem i łzami. Tylko wtedy, jeśli będą się trzymali mnie, nie dbając o względy przełożonych, współbraci, autorytetu i ludu, tylko wtedy parafie powrócą do mnie, bo ujrzą kapłana zawsze blisko mnie. Prawdziwą przyczyną braku wiary jest tylko to. Ludzie widzą kapłana, który się miota, krąży i postępuje tak jak oni, a prócz tego szuka pochwał i pomocy od nich. Cóż to za przykład? Ale niech przypomną sobie przykład proboszcza z Ars. Jego głęboka pokora, oderwanie od wszystkiego i ubóstwo jego mieszkania było wyrzutem dla szukania wygody przez księży. Jego jedynym pragnieniem było być blisko mnie, we dnie i w nocy. Najwięksi grzesznicy widzieli w nim odbicie mnie samego. A jakie były owoce tego? Powoli, nawet kamienie, których się dotykał, wzruszały, mówiły i nawracały. Takich chcę mieć moich kapłanów, bo ich po to wybrałem. Módl się w tej intencji i ofiaruj ciągle Ojcu, by kapłani powrócili do mnie. Nie będą się wtedy czuli sami, bo ja im wystarczę.
23 październik 1963 rok. Im będziesz wierniejszą temu, by mnie nigdy nie opuszczać, tym więcej będę nawracał kapłanów. 24 październik 1963. Gdybyś widziała duszę, nawet nędzną po Komunii Świętej, znika wszelki cień grzechu, a moje miłosierdzie dokonuje dzieła jej uświęcenia. Wtedy ja czynię cię godną siebie. Dlaczegoż mi nie ufasz bez miary? Mogę cię uczynić zdolną do przyjęcia największych łask. Wierz tylko i ufaj. Buduję me dzieła wielkie na nicości. Ufaj mi więc zawsze. 30 listopad 1963. Pragnij szczerze być wzgardzoną i oskarżoną. Wtedy, będąc wolna od wszelkiej myśli o sobie, nawet od przywiązania do stworzeń, będziesz stale do mego rozporządzenia. Polecam ci. Obiecaj mi, że każdą, nawet najmniejszą czynność będziesz spełniać z miłości ku mnie. Niech cię nie przestrasza twoja nędza, bo im więcej ufności będziesz miała we mnie, tym bliższy będę tobie i dokonam mego dzieła. Wigilia Niepokalanego Poczęcia 1963. Odnów z większą wiarą swą ofiarę. Żyj tak, jakby nikt nie istniał dookoła ciebie. Jakżebym chciał, by kapłani byli bliższymi mnie i bardziej wewnętrznymi. Byliby lepszymi, gdyby modlili się więcej. Chcę ich nie w samochodach, w pociągach i na salach, ale oczekuję ich u mych stóp. Nie ustawaj cierpieć za nich. Wigilia Bożego Narodzenia. Niech cię nie zraża nienawiść i twardość tych, którzy mnie tak obrazili. Pragnij coraz bardziej tego chleba, a staniesz się w ich oczach drogą wiodącą do mnie.
Bądź żywą cząstką mnie samego, ofiarowaną każdej chwili na ołtarzu, na którym ja jestem zawsze krzyżowany na nowo, za zbawienie was, was wszystkich. Pozwól, bym podzielał z Tobą wszystko, moje cierpienia i miłość niezmierną ku Ojcu, wynagradzając za tyle obojętności, zwłaszcza moich kapłanów. Ofiaruj się cała, z duszą i ciałem, tej świętej nocy ofiaruj mi moich kapłanów. Spełnię Twe pragnienia, bądź tylko mi bliska. Każda chwila spędzona przeze mnie na ołtarzu jest nowym odkupieniem. Zrozum tę tajemnicę nieskończonego miłosierdzia, która oddala największe kary. Czcij mnie i żyj ze mną w kościołach, zwłaszcza w tych, w których nikt nie dba o mnie, gdzie jestem sam i opuszczony. Za moich kapłanów staraj się być jedną rzeczą ze mną w hostii i na krzyżu. Szukaj zawsze ostatniego miejsca, milcz we wszystkich utrapieniach i czyń wszystko z miłości i dla wynagrodzenia. Módlmy się. Eucharystyczne serce Jezusa, przez bolesne i niepokalane serce Maryi, za przyczyną archaniołów, aniołów i świętych, uświęć kapłanów, nawróć grzeszników, zbaw konających, uwolnij wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące. Eucharystyczne serce Jezusa, wierzę Tobie, ufam Tobie, kocham Ciebie. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was, ratujcie dusze, ratujcie dusze kapłanów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.